Witam wszystkich serdecznie na kolejnym już takim wrzutowym, krótkim odcinku rozmowy z zaświatami. Dzisiaj przyszło nam do głowy, żebyśmy spróbowali połączyć się czy rozmawiać z Ludwikiem Pasteurem. Ludwik Pasteur to człowiek, który wynalazł szczepionkę na wściekliznę, ale także pokazał, jak pasteryzować żywność, tak? Pomyśleliśmy, że może warto usłyszeć i jego głos. Dziękuję Państwu za lajka, suba, za udostępnianie. Jeżeli to Państwu się podoba, dziękuję za opinię i oddajmy już głos Ludwikowi. Cóż mam powiedzieć? Tak usłyszałem. Cóż mam powiedzieć? Cóż dodać? Człowiek cały czas ewaluuje i powinien robić wszystko, aby pomagać innym. W taki czy inny sposób. Najgorsze jest to, że wszystko potem wrzuca się do jednego wora, miesza i wyciąga z tego wora same brudy. Czy ratowanie ludzkości, czy tworzenie dobrych rzeczy jest naganne? Myślę, że nie. Ale dzisiaj stało się to naganne, ponieważ dzisiaj rządzą tym pieniądze. Oczywiście chcę powiedzieć, że wtedy, w tamtym czasie, mój instytut i w ogóle, tak, trzeba przyznać, Zarabiał duże pieniądze. Tak, oczywiście. No ale świat tak jest już skonstruowany. Natomiast tworzyłem to dla dobra ludzkości. Dzisiaj jest rzeczą jasną, że ludzie przypisują sobie wszystkie te zwycięstwa i te odkrycia sobie. Miałem genialny umysł, jestem geniuszem. Gdyby nie mój umysł. A przecież zapominają, że to wszystko jest sprawą Boga, którego wtedy mogliśmy pomijać, mogliśmy go trochę odrzucać, ale dzisiaj z perspektywy mojego czasu niech mi nikt nie zarzuca, że mówię o Bogu. Ponieważ to dzięki Niemu pewni ludzie dostają talent, który ratuje ludzkość w taki czy inny sposób, z dziedziny medycyny, nauki, a może i wielu innych dziedzin. Natomiast jeżeli za to idą pieniądze, jeżeli to wszystko jest chłamem tak zwanym marketingowym, niezbadanym do końca, nie powinno nigdy się pojawić. Zarzucano mi, że jestem ignorant, że bawię się ludzkim życiem, że nie jestem przeszkolony. Ale gdy ratuje się ludzkie życie, gdy wymyśla się coś, co może pomóc innym, czasem stoi się na krawędzi ryzyka. Czasem stoi się nad przepaścią i albo ona cię wciągnie w odmęty swoje, albo pozostawi i wyciągnie na piedestał życia i pozwoli ludzkości dalej funkcjonować. Każdy z nas przechodzi swoje tragedie, ja przeszedłem je również. Dlatego tym bardziej chciałem pracować i dawać ludzkości coś, co pomoże jej przejść przez to wszystko. Dzisiejszy świat jest o wiele bardziej zagrożony. Dzisiejszy świat ma tysiące różnych chorób, zarazków, których w tamtych czasach w mojej głowie w ogóle by się nie zmieściły. Ale to nie to jest bolące. Bolące jest to, że na kanwie tego wszystkiego ludzie budują swoje światy, budują swoje imperia. Kiedyś zarzucano i mi, że zbudowałem jakieś imperium, że dorabiam się na cudzym nieszczęściu, bo na chorobach.
Ale przecież wszystko wtedy kosztowało, kosztuje i teraz. Natomiast gdybym wszystko dostawał za darmo od innych, próbówki, odczynniki, pomieszczenie, pewnie też bym rozdawał to za darmo. Natomiast tak jest skonstruowany i był świat. Natomiast dzisiaj jest to walka o lobby, jest to walka o pozycję i o pieniądze. Dzisiaj diabeł wymyśla leki pod przykrywką człowieka. Nie będę tego rozwijał. Chcę powiedzieć, że dokonałem swojego i jestem z tego dumny, że to właśnie Bóg mnie natchnął do zrobienia czegoś takiego. Bo Bóg przez ludzi pokazuje, że możemy pomagać innym, że możemy ratować, że możemy dawać. I po to to wszystko jest, aby szlachetność naszą podnosić, a nie po to, aby zdobywać sławę i wątpliwe pieniądze. Nie chcę się rozgadywać. Nie chcę opowiadać wielkich, patetycznych słów. Nie będę siebie też tutaj wyróżniał. Historia ocenia każdego, ale najbardziej historia ocenia to, co zostało zrobione. I niech ludzie oceniają. Myślę, że moje zasługi i to, czego dokonałem, warte jest każdej chwili bycia tutaj na ziemi. Choć jesteśmy tu chwilą, to chwilę musimy wypełnić jak najlepiej. To wszystko, co chcę powiedzieć. Gdyby ktoś zapytał się, co po takim czasie robię tam i czy tam też pracuję nad tym, co tutaj, uśmiechnąłbym się tylko i powiedział nie. Ale nadal rozwijam, nadal pomagam i nadal wspieram. A reszta niech zostanie zasłoną milczenia. No i od tyle, co usłyszałem, co przyszło do głowy. Proszę Państwa, jeśli się to podoba, jeśli ten nasz taki miniserial <laughs> Rozmów z zaświatami przypadł Państwu do gustu, proszę lajka, suba, proszę udostępnijmy to.
Liczę na Państwa komentarze, ale nawet jeżeli nie zgadzamy się, co mamy prawo i cieszy mnie to, bo znaczy, że myślimy, to takie komentarze przyjmujemy, oby nie były obraźliwe, oby nie zaczynały się na dziwną literę i na nią nie kończyły. Wszystkiego dobrego życzę Państwu i do następnego usłyszenia.